Cześć, witam Was. Dawno się nie odzywałem, no i czas zrobić jakąś aktualizację. Cały czas jestem na klejeniu bloczków H plus H. Jak widzicie, przybyło sporo dosyć. Tutaj jestem już praktycznie na, na wysokości, no nie powiem, że już wysokości stropu, ale bardzo mocno się zbliżam do tego. Wezmę miarkę, to wam mniej więcej określę, jak tam postęp. Nie pamiętam tego wymiaru. Wczoraj mierzyłem i zapomniałem. Wysokość stropu od zera ma mieć dwieście pięćdziesiąt dwa centymetry. Także zakładam, że zakładam, że gdzieś tutaj będzie zero. Zatem jest dwieście dwanaście centymetrów. Ma być dwieście pięćdziesiąt dwa. Zatem słuchajcie, zatem zostaje cztery dyszki, czterdzieści centymetrów, dwa bloczki. To już za dużo, czyli jeden i z ostatniego wygląda na to, że będzie trzeba troszkę uciąć. Tak to wygląda, o, jeżeli chodzi o część garażową. Lada moment będę musiał zakupić te prefabrykowane nadproża, tak żeby to wkleić. A jeżeli chodzi o część mieszkalną, tutaj widzicie, naturalnie już pracuję z, z rusztowania. Kupiłem sobie takie na Allegro. Samo rusztowanie przyzwoicie tanie, kółka drogie. No i wysyłka bardzo drogie, droga, ale to i tak wyszło mnie taniej razem z wysyłką niż bym mia-, gdybym miał kupować na miejscu tutaj u siebie. Także czasem warto zobaczyć na Allegro, nawet z wysyłką wychodzi taniej. Zaś tutaj w części mieszkalnej tam ten strop ma dwieście, nie pamiętam, dwieście siedemdziesiąt coś. Także tutaj jeszcze sporo. Tu będzie jeszcze ze cztery warstwy gdzieś. Jest na razie sto siedemdziesiąt, powiedzmy do zera licząc. Po tej części zaś po tej drugiej, gdzie walczę dzisiaj, no już jest trochę lepiej, trochę o jeden, o jeden bloczek wyżej, także, także już sobie mierzymy. Jest sto dziewięćdziesiąt trzy. No także nie pamiętam, ile tam dokładnie było, ale tam, ale strop na części e, mieszkalnej jest wyżej. On jest wyżej, zatem tutaj jeszcze zakładam, że będzie gdzieś ze trzy warstwy lekko, jak nie cztery. Licząc od tego tutaj, a tu jest już o jedną wyżej niż tam.
Tak to wygląda. Yy, tutaj yy, na, na tych oknach, na, nad tymi oknami narożnymi jest yy, oczywiście zbrojenie, yy, nie zbrojenie, tylko nadproże wylewane, takie mocne, zbrojone, yy, betonowe. Yy, podobnie tam. No, także, no jeszcze się nie powiem, że się zbliżam do tego, ale no ale widać mocno już zarys tego wszystkiego. Yy, Może, może, może jak dobrze pójdzie, to w przeciągu jakiegoś tygodnia, dwóch uda mi się to zamknąć. No, tak jak wiecie, walczę sam, walczę po godzinach, więc nie jest lekko, przybywa bardzo powoli, no ale przybywa. Taką decyzję podjąłem, żeby robić samodzielnie, przynajmniej do stropu. No i nie ma co biadolić, trzeba, trzeba to robić i tyle. Także trzymajcie kciuki. Na razie chyba tyle, no bo co tutaj gadać. Będzie troszkę więcej, może jak dojdę do tych nadproży, to z, po, z powrotem się odezwę. No, no i, i tyle. Mogę jeszcze tylko wam powiedzieć, że no, samo klejenie to jest bardzo przyjemna robota. Gdyby, już powtarzam to po raz wtóry, gdyby nie było docinek, to e, ta robota jest fajna, naprawdę fajna. E, I no i robi się to dużo szybciej niż te e, bloczki betonowe. Tam to oczywiście mniejsze, niższe, spoina pionowa, tu jej nie ma, tej spoiny pionowej, no ale, ale, ale tutaj jest właśnie, tu są te docinki. To jest, dla mnie to jest kara. Nie lubię tych docinek. No tak jak zresztą widzicie tutaj wszędzie przy tych otworach okiennych póki co jest nierówno, nie, nie robię tego tak jakoś do idealnego pionu. Potem sobie to po prostu odrysuję do pionu i będę, będę wycinał. Tutaj, tutaj widzicie, to jest do wycięcia wszystko. Ta część jest do wycięcia, jeżeli idzie o ten otwór okienny. Tutaj z kolei, tutaj z kolei to jest do wycięcia tak samo. No i to, co idzie w, po pionie od, od tej kreseczki. Także też tutaj póki co otwory są nierówne, a będę je z czasem równał. Tyle chyba na ten moment. Pozdrawiam Was ciepło i trzymajcie się do następnego razu.
Cześć, witam Was. Witam Was na okoliczność wklejenia nadproży nad oknem w kotłowni, wejściem do kotłowni. To są drzwi tylne do kotłowni. No i tam jest okno garażowe. Jak widzicie, używam prefabrykowanych nadproży. Tamten otwór, który tam widzicie, na który najeżdżam, otwór ma szerokość półtora metra i nadproże H plus H wkleiłem dwumetrowe. Tam jest zakład po każdej stronie dwudziestopięciocentymetrowy. Z kolei te cieńsze, czy cieńsze, węższe otwory to już węższe naproże, no, węższe, krótsze nadproże i jak rzucicie okiem, to tak, otwór ma jeden metr. Już jak możecie dostrzec, to już dociąłem sobie ładnie, tak żeby potem nie bawić się przy na zamontowanym nadprożu, tak żeby go w żaden sposób nie uszkodzić. I nadproża są zakupione metr dwadzieścia pięć, czyli zakład na boki wychodzi po dwanaście i pół centymetra. No tak sobie poczytałem, że, że to jest w zupełności wystarczające, więc tak robię, powinno być ok. Tak zresztą widzę w, w internetach, tak jak robią ci bardziej doświadczeni, zatem no tak być powinno. Tak mi się wydaje przynajmniej. Podobnie jest tutaj, ten otwór ma ten otwór ma dziewięćdziesiąt centymetrów z tego co pamiętam. Nie, ma metr na metr. Metr na metr. Tutaj też będzie, zobaczcie, dołem będę wycinał, bo wysokość okna będzie dziewięćdziesiąt centymetrów. Tfu, nie dziewięćdziesiąt, tylko sto centymetrów. No i podobnie tutaj też jest sto dwadzieścia pięć i dwunasto i pół centymetrowy zakład po tej stronie. Tutaj taka luka zostawiałem, jak wycinałem tą, że tak powiem, to podłoże na, na nadproże, to zostawiłem tutaj około, tam nie wiem, pięć, pięć milimetrów, tak żeby swobodnie to nadproże wstawić, żeby się tutaj nie bawić. Z tej strony jest podobnie. Robię to na dwa razy, czyli wkleiłem najpierw po jednym na każdym otworze, no i przerwa była. Wkleiłem to w sobotę wieczorem. No dzisiaj jest poniedziałek wieczorem, tak przyjechałem po pracy i No i wklejam to drugie. Tam już mam zrobione po dwa. Jak widzicie, one są wąskie, więc trzeba wkleić po dwa. I teraz będę się brał za, za to ostatnie na tej części. No i co robię? No oczywiście smaruję trochę klejem tutaj, trochę klejem tutaj. Środek smaruję, no i przykładam. Poziom, poziomicę biorę i sprawdzam, czy, czy jest ok, czy, czy jest oczko. Także posmaruję i pokażę Wam ten cały myk, w jaki sposób ja to robię. No raczej nic trudnego. No i posmarowane. Po prostu tak zwykłym tym grzebieniem taką szóstkę mam posmarowane, no i biorę się za przykładanie nadproża. Rachu ciachu i zrobione. Zobaczcie, to jest dosłownie roboty na pięć minut, tak na dobrą sprawę. Może trochę więcej, żeby to jeszcze wnieść tutaj, rozrobić sobie zaprawę, nałożyć tego kleju, no ale to tak mniej więcej zeszło no maksymalnie dziesięć minut z tym wszystkim. Oczko jest, oczko jest. Zostawiam do wyschnięcia. Ot i cała filozofia. Także no w tym, w tym zadaniu no naprawdę nie ma nic trudnego. Życzę powodzenia wszystkim, którzy wezmą się również za to sami. Cześć, pozdrawiam Was z akcji Nadproże. Cześć. Cześć, witam Was po dłuższej przerwie. Chciałem zrobić taką małą aktualizację. Dłuższy czas się nie odzywałem, no bo robota cały czas miała charakter taki, taki sam. W zasadzie cały czas kleiłem, dodawałem bloczek po bloczku, a że tak jak wiecie, robię to po godzinach, więc progres był dosyć powolny. No ale już pewien etap jest zamknięty, więc czas o tym chwilę opowiedzieć. I tak zobaczcie, ta ściana, nazwijmy to gabinetowo-salonowa. <clears throat> Tutaj to wyjście to gabinet, a tutaj wyjście z tak zwanego salonu, chociaż to mały będzie salon dosyć. Jest już gotowa. Tam jak widzicie ten szczyt jest, no pod słońce trochę to, to jest, ale, ale jest, jest zrobione. Ma ona dwieście sześćdziesiąt sześć centymetrów na ten moment. Tutaj nad nadprożami jakieś półtora centymetra wyżej, ale majster, który mówi, tfu, majster, który będzie robił strop, mówi, że dwieście sześćdziesiąt sześć wystarczy. W projekcie jest dwieście siedemdziesiąt, ale tutaj będzie szła taka jakby poduszka betonowa, jak on to ujął, więc dwieście sześćdziesiąt sześć jest całkowicie wystarczająco. Tam nad Tymi otworami okiennymi jest o jedną warstwę niżej i tutaj jeszcze kawałeczek będzie do wycięcia z góry, z tego względu, że tam idzie ten taki, no to nadproże lane, mocno zbrojone i wysokości okna są na, na stu czterdziestu centymetrach. Także do wycięcia troszeczkę. Podobnie tutaj przy, przy wykuszu ten górny, górny pustak idzie do, do cięcia. Z tej strony zobaczcie, ta ściana, nazwijmy to od, od, od wejścia, od, gara, od garażu. Ona też ma taką wysokość, tam jest też dwieście sześćdziesiąt sześć centymetrów. Okienko, to, którego zarys widzicie, to jest z mini okienko z łazienki. Ono ma wysokość pięćdziesiąt centymetrów, więc tam też z góry będę musiał wyciąć fragmenty tak, żeby też zrobić nadproże. Tutaj nadproże jest tak jakby fragmentem wieńca, więc będzie no też lane, betonowe. Jeżeli patrzycie na drzwi, to z drzwiami historia była taka, że w projekcie jest tam taka, jak nie wiem jak to nazwać, takie okienko nad wejściem. Ja to zmieniłem na, na zwykłe drzwi, z uwagi na to, że no jak sobie poczytałem o tych drzwiach takich z tym okienkiem, to one są dosyć drogie. No i nie chciałem dodatkowych kosztów generować, więc będą po prostu drzwi bez tego naświetla takiego górnego. No i o ile w projekcie też było tak, że tam było nadproże wylewane, bo było wyżej razem z tym okienkiem, tak teraz po prostu wstawiłem nadproże H plus H i otwór ma wysokość dwieście dziesięć, no plus tutaj minimalną taką zostawiłem tolerancję, tam jest ze dwa centymetry więcej, żeby luźniej było obsadzać ten, te, te drzwi. No i tak, w środku zostaje mi tylko to do wyklejenia. Przejdę może z drugiej strony, bo tu bardzo świeci. Z tej strony zostaje mi tylko do wyklejenia ten narożnik. Jestem już, jak widzicie, na, na warstwie powiedzmy piątej, prawie że, prawie gotowa. I, i tak, do dwustu centymetrów ciągnę, czyli na takim pułapie, jak jest tam nadproże wklejone, tak samo i tutaj będzie wklejone. I tamten otwór, tamten otwór, który jest koło tej takiej ścianeczki, mini ścianeczki cienkiej, no on też będzie miał wysokość dwieście centymetrów. Tutaj ten otwór przy trzpieniu, on również ma dwieście centymetrów. One wszystkie mają dwieście centymetrów wysokości, z tym, że ten będzie miał nadproże wylewane, który będzie tak jakby elementem łączącym się z, tym trzpieniem. Taka będzie kombinacja i tutaj będzie od tego trzpienia do tamtego trzpienia będzie też podciąg robiony. Elementy jakby stropu. Tutaj przy tym otworze będą zwykłe nadproża prefabrykowane i tam tak samo z tamtej strony też będą prefabrykowane. Także dzisiaj jest fajna pogoda, sobota, więc mam praktycznie cały dzień. No więc spróbuję większą część tego wykleić dzisiaj, tylko też tak nie spieszę się, żeby też na, na mokro nie, nie kleić w górę. Więc trochę kleję, trochę odczekuję, trochę kleję, trochę odczekuję. On takie sobie jakieś tam, jak wkleję, to sobie coś tam dłubię w innym miejscu. No i przybywa powoli. No słuchajcie, plan był taki, żeby zrobić w tym roku do w ogóle, żeby to przykryć, ale wiem, że raczej się to nie uda, chyba że będzie po zalaniu stropu będzie no, jakaś genialna pogoda, że będzie ciepło, to no, może się to w jakiś sposób uda, ale trochę powątpiewam. No jednak robota samodzielna po godzinach no, no nie ma jakiegoś wielkiego tempa, także zawsze jak podejmiecie decyzję o samodzielnej robocie, to musicie e, no, pewne rzeczy przewartościować, że będziecie na budowie wiele czasu, długo czasu, raz w pracy, raz w robocie budowlanej, no i to, no, to się przekłada na, na, na też na no, brak udziału w życiu rodzinnym i tak dalej, i tak dalej. Także no, plusy i minusy są zawsze, no to wiadomo, się oszczędza, no ale, ale w domu jest się gościem, niestety. No ale jak ja już powiedziałem, a no to, no to ciągnę. Do stropu ciągnę sam. W przyszłym tygodniu przychodzą goście do stropu, mam już ich umówionych, potwierdzonych. Miałem wcześniej ekipę inną umówioną, ale koleś, który miał to robić i, i wcześniej się zgodził, po prostu w tym momencie nie odbierał telefonu. Widocznie nabrał za dużo roboty i no i głupio mu chyba teraz ze mną gadać, że tego mi nie zrobi. No, w każdym razie no, nie, nie odbierał telefonu, więc musiałem poszukać nazwijmy to ekipy re, re, rezerwowej. No udało się to z, zrobić. Są umówieni, są potwierdzeni, będą to robić, także no dobra nasza. No, jakieś wyjście z sytuacji się udało zrobić. No i no i co, odezwę się, jak będzie się ten strop dział już chyba, no bo, bo teraz, no, znaczy może się odezwę jeszcze, zaktualizuję, jak już tutaj tą ściankę wy, wymuruję. E, powklejam nadproża, tak żeby pokazać wam ten taki efekt końcowy. No i tak, jeszcze takie ujęcie może ostateczne na ten etap prac.
No i tyle na razie. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć. I zachęcam oczywiście do, no, do subskrybowania. Pozdrawiam. A tu nadrabiam jeszcze zaległości, bo chciałem Wam pokazać jeszcze dokończoną tą część w środku. Ten taki winkiel już jest tutaj górą dokończone. I zobaczcie, tutaj już jest zaszalowany ten słup. Nadproże jest również zaszalowane, zalane. I, no i czeka teraz po prostu na, na wyschnięcie i będzie góra jeszcze do, doklejona. No i będzie już to z głowy. Wcześniej nie zapomniałem o tym powiedzieć, zapomniałem to sfilmować. No ale ubywa o takie e, szersze ujęcie. E, tak to wygląda. Wyszło przyzwoicie. Oczywiście gdzieś tam delikatnie no, ucieka. Ten materiał jednak jak się patrzy, to, to nie jest tak idealnie równy, ale ogólnie no, nawet myślę, że dla tynkarza to nie będzie jakiś tam większy problem później jakąś tam nierówność poprawić. No nie mam takich skoków powiedzmy trzy centymetrowych, tylko tam gdzieś pół milimetra, nie pół milimetra, tylko maksymalnie gdzieś pół centymetra ucieka. Także no myślę, że nawet jakiś budowlaniec by się mógł pod tym podpisać. Pozdrawiam, cześć.